Dzień dobry. Sponsorem dzisiejszego programu jest firma Hespol. Okna, drzwi, podłogi z kożuszek parcel. Duży wybór, doradztwo i montaż, wszystko w jednym miejscu. Kontakt do firmy na stronie hespol kropka p l oraz w naszej aplikacji mobilnej i na stronie w w w. A ja witam już panią Jolantę Krzemińską, kierowniczkę Sochaczewskiego Inspektoratu Z U S. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W związku z wprowadzeniem przepisów związanych z Polskim Ładem wielu przedsiębiorców, wielu księgowych ma spore problemy z wyliczaniem składek i innymi sprawami księgowymi. I dlatego właśnie obecność Pani dzisiaj. Postaramy się wyjaśnić najważniejsze sprawy, odpowiedzieć też na pytania naszych czytelników. Zacznijmy może od wyjaśnienia takich najważniejszych problemów, czyli jak wylicza się obecnie składkę zdrowotną i czy nastąpiły od stycznia duże zmiany w tym zakresie.
Może zaczniemy od ustawy, która wprowadziła zmiany. Jest to ustawa z dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest ustawa o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, podatku dochodowym od osób prawnych oraz innych, niektórych innych ustaw, tak zwany Polski Ład. Co zmieniła ta ustawa? Ustawa ta zmieniła przede wszystkim sposób wyliczania podstawy wymiaru składek dla osób prowadzących pozarolniczą działalność. Ta, ustalanie tej podstawy jest uzależnione od formy opodatkowania danego płatnika składek. Ustawa też wprowadziła nowy tytuł do ubezpieczenia zdrowotnego. Ten nowy tytuł obejmuje osoby, które pełnią funkcję na podstawie aktu powołania i z tego tytułu pobierają wynagrodzenie. Te osoby są objęte obowiązkową składką na ubezpieczenie zdrowotne.
A do tej pory tego nie było, tak?
Tego nie było. To jest nowość, która weszła od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Też zmieniły się zasady pomniejszania składki zdrowotnej. Do tej pory była taka zasada, że składkę na ubezpieczenie zdrowotne płatnik składek pomniejszał do wysokości, jeżeli ona była większa, do wysokości zaliczki na podatek dochodowy wyliczony za dany miesiąc. Natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku płatnik będzie musiał ustalać podwójnie zaliczkę na podatek dochodowy, właśnie dla celów ewentualnego ograniczenia składki na ubezpieczenie zdrowotne. W jaki sposób? Płatnik za każdy miesiąc oblicza według skali podatkowej zaliczki na podatek obowiązującym, obowiązującą w danym roku natomiast, i oblicza składkę na ubezpieczenie zdrowotne. Natomiast Ogranicza tą składkę na ubezpieczenie zdrowotne, obliczając zaliczkę na podatek dochodowy według przepisów na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
To brzmi bardzo skomplikowanie.
Ale nie jest takie bardzo skomplikowane. Znaczy takie dodatkowe zadanie jest dla płatnika, żeby sprawdzić, czy musi ograniczyć kwotę składki na ubezpieczenie zdrowotne dla, dla danego ubezpieczonego do kwoty zaliczki. Musi tą zaliczkę jeszcze taką wirtualną obliczyć na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Mhm.
Jeżeli ta kwota składki obliczona za dany miesiąc jest wyższa od tej zaliczki ustalonej na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to wtedy obniża ją do kwoty tej zaliczki ustaloną w ten sposób.
Czyli wystarczy to zrozumieć. <laughs>
Wystarczy to zrozumieć. Natomiast no, to jest po prostu podwójnie musi płatnik składek obliczać kwotę zaliczki na podatek dochodowy.
Mhm.
Według obowiązujących przepisów oraz według przepisów na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale to jest tylko i wyłącznie dla potrzeby sprawdzenia, czy należy ograniczyć składkę na ubezpieczenie zdrowotne do kwoty zaliczki na podatek dochodowy.
Rozumiem. Drugi taki ważny, ważne zagadnienie związane z wprowadzeniem przepisów Polskiego Ładu to jest termin przekazywania dokumentów do zusu. Tu też się dużo zmieniło.
Też się dużo zmieniło. Wcześniej do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego obowiązywały trzy terminy płatności. Termin do piątego dnia następnego miesiąca za miesiąc poprzedni. To jest, było zarówno składanie dokumentów rozliczeniowych, jak również opłacanie składek, bo to były te same terminy. Był termin do dziesiątego dnia danego miesiąca za miesiąc poprzedni. Ten termin, pierwszy termin do piątego to dotyczył jednostek i zakładów budżetowych. Do piętnastego dnia następ-, do dziesiątego dnia następnego miesiąca dotyczył osób, które prowadziły pozarolniczą działalność i opłacały składki wyłącznie na własne ubezpieczenie. Natomiast do piętnastego to byli pozostali płatnicy, którzy zatrudniali pracowników, w tym osoby prowadzące pozarolniczą działalność, które zatrudniały pracowników. Natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku są terminy. Niezmieniony jest termin do piątego i obejmuje tą samą grupę płatników składek.
Mhm.
Termin do piętnastego dnia następnego miesiąca i to dotyczy tylko i wyłącznie grupy płatników posiada-, posiadających osobowość prawną. Między innymi to są spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki jawne, które zatrudniają oczywiście pracowników. I termin do dwudziestego dnia danego miesiąca za miesiąc poprzedni to jest i składanie dokumentów rozliczeniowych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i opłacanie należnych składek. I to dotyczy pozostałych płatników. W tym właśnie do dwudziestego to są płatnicy, którzy prowadzą pozarolniczą działalność jednoosobowo lub zatrudniają pracowników.
Mhm.
To jest termin do dwudziestego dnia.
Termin do dwudziestego dnia następnego miesiąca był zmieniony i spowodowany tym, że ustalanie składki na ubezpieczenie zdrowotne i ustalanie podstawy, od której ta składka jest naliczana dla osób prowadzących pozarolniczą działalność, ustalane jest w tej chwili od przychodów albo od dochodów uzyska- uzyskiwanych przez płatnika składek. Ponieważ terminem do rozliczania się w Urzędzie Skarbowym jest termin też do dwudziestego, więc płatnicy już będą wiedzieli, jakie mają przychody, jakie mieli dochody i będą mogli składać na tej podstawie też dokumenty do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Jasne. I tu jest jeszcze przy tych terminach bardzo ważna rzecz, bo jednoosobowe firmy będą musiały co miesiąc składać deklarację, tak?
Tak, zgadza się. W świetle obowiązujących przepisów na, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego płatnicy, którzy samodzielnie prowadzili pozarolniczą działalność lub prowadzili ją razem z osobami współpracującymi, byli zwolnieni z comiesięcznego składania deklaracji rozliczeniowych za kolejny miesiąc, jeżeli deklarowali minimalną podstawę wymiaru składek i nic się nie zmieniło w stosunku do miesiąca poprzedniego.
Mhm.
Więc te deklaracje rozliczeniowe przepisywały się z urzędu. ZUS przepisywał na podstawie ostatnio złożonej deklaracji. Natomiast w świetle obowiązujących przepisów od pierwszego stycznia tego roku każdy płatnik będzie zobowiązany, w tym firmy jednoosobowe będą zobowiązane do comiesięcznego składania deklaracji rozliczeniowych. Więc te deklaracje, to jest bardzo ważne, żeby płatnicy wiedzieli, że taki obowiązek istnieje.
I to jest bardzo ważne, tak? Mhm.
Ze zwolnienia z comiesięcznego składania deklaracji rozliczeniowych będą zwolnione tylko osoby duchowne, osoby zatrudniające nianie i osoby, które są ubezpieczone na zasadzie dobrowolności na ubezpieczenie emerytalne, rentowe na podstawie artykułu siedem ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych.
Mhm. To takie najważniejsze zagadnienia, które my chcieliśmy poruszyć, natomiast zapowiadając rozmowę z panią, poprosiliśmy naszych czytelników także o przesyłanie pytań i mam pięć takich pytań. Pierwsze to, w jakim przypadku przysługuje nowe zwolnienie z obowiązku opłacania składki na ubezpieczenie zdrowotne dla osób prowadzących działalność gospodarczą?
To zwolnienie, które weszło od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, obejmuje osoby, które prowadzą pozarolniczą działalność i jednocześnie są zatrudnione na podstawie umowy o pracę. Tylko muszą być tu spełnione takie warunki. To zatrudnienie na podstawie umowy o pracę, z tego zatrudnienia osoba Musi, jej podstawa nie może być wyższa niż minimalne wynagrodzenie w danym roku. W tym roku to minimalne wynagrodzenie wynosi trzy tysiące dziesięć złotych. I to będzie dotyczyło głównie osób, które są zatrudnione w niepełnym wymiarze czasu pracy i w związku z tym mogą mieć niższe wynagrodzenie niż to minimalne. Dodatkowo osoba ta musi osiągać przychody z działalności gospodarczej nie wyższe niż pięćdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia i rozliczać się w formie podatku ryczałt od przychodów ewidencjonowanych.
No to teraz kolejne pytanie i kolejne zagadnienie, dość skomplikowane. W jaki sposób ustalają podstawy wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne osoby prowadzące pozarolniczą działalność gospodarczą i jak obliczyć wysokość tej składki w przypadku prowadzenia kilku rodzajów działalności?
Od pierwszego stycznia tego roku osoby prowadzące pozarolniczą działalność ustalają składki w zależności od formy opodatkowania. Inaczej będą ustalały podstawę osoby, które rozliczają się na zasadach ogólnych, inaczej będą rozliczały się osoby, które rozliczają się w formie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, inaczej też osoby, które rozliczają podatek w formie karty podatkowej.
Mhm.
I może tu przybliżę. Osoby, które prowadzą pozarolniczą działalność i rozliczają się na zasadach ogólnych, ustalają podstawę wymiaru składek od dochodów z poprzedniego miesiąca. Dla tych, tej grupy osób rokiem składkowym jest pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co to oznacza? Oznacza to, to, że za styczeń tego roku te osoby, które rozliczają się na zasadach ogólnych, rozliczają podatek na zasadach ogólnych, za styczeń tego roku przy terminach płatności i składania deklaracji rozliczeniowych do piętnastego lub do dwudziestego lutego opłacają składkę według starych zasad.
Mhm.
Czyli obliczają składkę, podstawa wymiaru dla tych osób to jest przeciętne wynagrodzenie w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, siedemdziesiąt pięć procent tego przeciętnego wynagrodzenia i od tego obliczają składkę w wysokości dziewięć procent dla tej grupy płatników składek. Natomiast od pierwszego lutego osoby te wykazują w podstawie wymiaru składek dochód, jaki osiągnęły w miesiącu poprzednim, czyli dochód z miesiąca stycznia. Ten dochód ustala się w ten sposób, że od uzyskanych przychodów odejmuje się koszty uzyskania przychodów i odejmuje się składki na ubezpieczenie emerytalne, rentowe, chorobowe i wypadkowe, jeżeli nie zostały one zaliczone do kosztów uzyskania przychodów. W ten sposób wylicza się podstawę wymiaru składek i tu też jest co bardzo ważne, że płatnicy rozliczający się na zasadach ogólnych, którzy rozliczają się w skali, dla których jest, rozliczają się w skali podatkowej, stopa procentowa tej składki wynosi dziewięć procent od podstawy wymiaru, natomiast płatnicy składek, którzy opłacają podatek liniowy, dla nich, tylko dla tej grupy, procent składki wynosi cztery i dziewięć dziesiątych procent od podstawy wymiaru.
Kolejna rzecz, która brzmi niezwykle skomplikowanie, muszę przyznać, ale księgowi pewnie rozumieją.
To być może księgowi rozumieją, ja jeszcze później powiem, jakie ułatwienia, że tak powiem, ZUS udostępnia dla klientów, ale może najpierw opowiem już o tych kolejnych, o kolejnych formach opodatkowania płatników składek.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Jeszcze bardzo ważną rzecz muszę dodać, jeżeli chodzi o tę grupę płatników, którzy rozliczają się na zasadach ogólnych, że zawsze muszą pamiętać, że jest dla tej grupy też ustalona minimalna podstawa wymiaru składek. Jeżeli w ten sposób ustalona podstawa wymiaru składki jest niższa od minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w danym roku, to muszą podstawę swoi-, swoich składek podwyższyć do tego minimalnego wynagrodzenia i obliczyć składkę dziewięć procent. Bez względu na to, czy to jest na zasadach ogólnych, dla których jest ta stopa procentowa składki dziewięć procent, jeżeli się rozliczają w skali podatkowej i lub podatek liniowy. Mimo że dla nich obowiązująca stopa jest cztery i dziewięć dziesiątych procent, to oni również w przypadku tej podstawy wynikającej z wyliczenia, jeżeli ona wyjdzie niższa niż minimalne wynagrodzenie, też muszą podwyższyć do minimalnego i odprowadzić, obliczyć składkę o, według dziewięć procent od tej podstawy wymiaru składek. Kolejną grupą osób prowadzących pozarolniczą działalność to są osoby, które rozliczają się w Urzędzie Skarbowym ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych. I dla tej grupy płatników podstawa jest uzależniona nie od dochodu, ale od przychodów, które osiągają od początku roku. I dla tej grupy Rokiem składkowym jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. W zależności jaki przychód osiągają ci płatnicy i przychód jest liczony od początku roku kalendarzowego, opłacają tę składkę w takich trzech progach, wyliczają podstawę wymiaru według takich trzech progów. Płatnicy, którzy osiągają przychody do sześćdziesięciu tysięcy złotych od początku roku kalendarzowego, opłacają składkę w wysokości sześćdziesięciu procent kwoty przeciętnego wynagrodzenia w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Płatnicy składek, których przychody są powyżej sześćdziesięciu tysięcy złotych, a trzystu tysięcy złotych, obliczają podstawę wymiaru składek w wysokości stu procent kwoty przeciętnego wynagrodzenia w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast płatnicy, którzy osiągają przychody liczone od początku roku kalendarzowego i one przekroczą trzysta tysięcy złotych, obliczają podstawę wymiaru składek w wysokości stu osiemdziesięciu procent od kwoty przeciętnego wynagrodzenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ostatnią formą opodatkowania dla płatników jest to forma, forma rozliczenia w formie karty podatkowej. I tutaj chyba jest taka najprostsza forma też obliczania składki, podstawy wymiaru i składki na ubezpieczenie zdrowotne, bo dla tych osób podstawę wymiaru stanowi kwota minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w danym roku, czyli w tym roku jest to trzy tysiące dziesięć złotych i od tego należy obliczyć składkę w wysokości dziewięć procent.
Mhm.
I ta sama podstawa wymiaru jest liczona przez cały rok. Jeżeli oczywiście dana osoba przez cały rok będzie opodatkowana tą samą formą opodatkowania i będzie prowadziła pozarolniczą działalność.
Prowadziła działalność, tak. Mhm.
I jeszcze dla pozostałych grup, które nie były wymienione przeze mnie, w tym dla osób współpracujących, podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne wynosi sto procent kwoty przeciętnego wynagrodzenia w czwartym kwartale i od tej podstawy też jest należna składka w wysokości dziewięć procent.
I tutaj przy łączeniu to już, to już wchodzimy w te szczegóły. Jeżeli macie Państwo dodatkowe pytania, to od jedenastej trzydzieści dziś do dwunastej trzydzieści Pani Jolanta będzie do Państwa dyspozycji pod numerem telefonu, który podamy Państwu na końcu programu. I może jeszcze krótko spróbujmy odpowiedzieć na dwa kolejne pytania. Pierwsze brzmi, jak prawidłowo obliczać składki na ubezpieczenie zdrowotne z uwzględnieniem obniżenia do wysokości zaliczki na podatek, jaka byłaby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, między innymi za pracowników i zleceniobiorców. Ja szczerze przyznam, nie rozumiem tego pytania, ale to jest pytanie od księgowej.
Mhm.
Co Pani na to?
Znaczy to jest takie pytanie, które już na wstępie naszej rozmowy odpowiedziałam na to pytanie, ale to jeszcze przypomnę.
Mhm.
Składkę na ubezpieczenie zdrowotne obniżamy do kwoty zaliczki na podatek dochodowy, ale nie obliczamy, nie ograniczamy ją do wysokości zaliczki na podatek dochodowy obliczonej w danym miesiącu od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tylko płatnik składek musi wyliczyć taką wirtualną zaliczkę na podatek dochodowy ustaloną według zasad obowiązujących na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Mhm. Czyli tu wracamy do tego, tak.
Tak. Jeżeli wysokość składki na ubezpieczenie zdrowotne obliczona na bieżąco jest wyższa niż ta wirtualna zaliczka obliczona na trzydziesty pierwszy grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wtedy płatnik składek obniża tę składkę na ubezpieczenie zdrowotne do kwoty tej zaliczki obliczonej na dzień trzydziesty pierwszy grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Mhm. No i na koniec też pytanie od naszych czytelników, czy wprowadzone zostały nowe wzory dokumentów rozliczeniowych?
Od pierwszego stycznia tego roku zostały wprowadzone nowe formularze dokumentów rozliczeniowych, zarówno deklaracja rozliczeniowa, jak i imienny raport miesięczny. Deklaracja rozliczeniowa jest przeznaczona dla osób prowadzących pozorniczą działalność i innych płatników składek. Osoby prowadzące pozorniczą działalność składają tylko i wyłącznie deklarację rozliczeniową, jeżeli rozliczają się tylko sami za siebie. Natomiast osoby, które rozliczają składki prowadzące działalność za siebie lub inne osoby ubezpieczone, składają zarówno deklarację rozliczeniową, jak i imienny raport miesięczny.
Mhm.
Zarówno w deklaracji rozliczeniowej, jak i imiennym raporcie miesięcznym, ten raport nazywa się ZUS R C A, zostały dodane nowe bloki dotyczące formy opodatkowania, dotyczące osiąganych dochodów i przychodów, które są potrzebne do ustalenia podstawy wymiaru składki za dany miesiąc oraz wysokość składki za dany miesiąc.
Mhm. I te dokumenty są do pobrania y, ze strony zusu i w inspektoracie.
Są oczywiście są dostępne w inspektoracie, jak również płatnicy składek, który, którzy posiadają profil zaufany,
Mhm. Też mogą z tego korzystać.
też mogą z tego skorzystać. W, dla tych płatników jest udostępniony taki program e-płatnik, w którym mogą też tworzyć sobie dokumenty rozliczeniowe i przekazywać je bezpośrednio do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Mhm.
Jeszcze może tutaj e, wspomnę, że od e, tego roku przestał istnieć e, formula, formularz rozliczeniowy ZUS R Z A. Był to formularz przeznaczony dla osób, e, które, za które płatnik rozliczał tylko składkę na ubezpieczenie zdrowotne. W tej chwili wszystkie składki, bez względu na to, czy płatnik nalicza składki na społeczne, na ubezpieczenia społeczne lub i na ubezpieczenie zdrowotne, tylko korzystamy z form-, formularza ZUS R C A.
Mhm. Czy ZUS, placówki zusu, nasza placówka zusu przeżywają teraz oblężenie?
Na razie może nie aż tak duże, natomiast zdajemy sobie sprawę, że dużo płatników pyta o zagadnienia związane z Polskim Ładem, o zasady ustalania aktualnie podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie zdrowotne oraz wysokości składek na ubezpieczenie zdrowotne. Natomiast sądzimy, że tych klientów będzie przybywało, jeżeli będą zbliżały się terminy składania deklaracji rozliczeniowych i opłacania składek za konkretny miesiąc. Ale pragnę zapewnić, że nasi pracownicy bardzo chętnie pomagają każdemu klientowi, tłumaczą, wyjaśniają wszelkie zawiłości związane właśnie z tymi zmianami związanymi z Polskim Ładem.
Ale zanim przejdzie się do inspektoratu, warto zajrzeć na stronę, prawda? Bo tam też są y, ułatwienia.
Tak, oczywiście. Na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, jest to strona w w w kropka zus kropka p l, dla osób prowadzących pozarolniczą działalność jest udostępniony kalkulator, który służy do obliczania podstawy wymiaru i składki według nowych zasad. Jest to naprawdę bardzo duże ułatwienie dla płatników składek, gdzie płatnik składek sam może sobie tę podstawę i składkę ustalić.
Mhm.
Kalkulator te, ten wpisuje się odpowiednie pola, zaznacza od kiedy jest, za jaki miesiąc chce płatnik wyliczyć składkę, jaka jest forma opodatkowania, jaka jest wysokość przychodu lub dochodu i sam kalkulator wylicza tą składkę, więc tą składkę później płatnik może przenieść do swoich dokumentów rozliczeniowych przekazanych do zusu.
Mhm. Czyli to jest takie duż, duże ułatwienie, prawda?
Oczywiście, bardzo duże ułatwienie.
A wcześniej też był taki kalkulator, czy on teraz wszedł?
On teraz wszedł w związku ze zmianami dotyczącymi nowych zasad ustalania podstawy wymiaru składek.
Jasne. Z czym tak już podsumowując naszą rozmowę, te osoby, które się zgłaszają do Państwa w tej chwili, mają największe problemy?
W tej chwili klienci, którzy zgłaszają się do naszej, do naszego inspektoratu, głównie pytają ogólnie o zasady, co się zmieniło, jeżeli chodzi o zasady ustalania podstawy wymiaru składek dla osoby prowadzącej pozarolniczą działalność i w jaki sposób mają ustalać wysokość składki. Pytają też właśnie o terminy opłacania składki zdrowotnej aktualne oraz terminy złożenia deklaracji rozliczeniowych.
Czyli te wszystkie tematy, które dzisiaj poruszałyśmy w naszej rozmowie.
Tak, oczywiście. Mhm.
No nic, czego życzyć Państwu teraz? Zdrowia?
Zdrowia. Jest to trudny czas, dlatego że z pewnością liczba klientów zgłaszających się do naszego inspektoratu jest znacznie większa niż w ubiegłych latach, niż zazwyczaj. Też będzie się to wiązało, jeżeli płatnicy będą składali dokumenty w formie papierowej, będą przenosili je osobiście do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, do naszego inspektoratu. Wiadomo, że tych klientów też będzie więcej. I chciałabym zachęcić wszystkich płatników składek, w tym osoby prowadzące pozarolniczą działalność gospodarczą, nawet jednoosobowo do zakładania profilu zaufanego ZUS, który jest bardzo pomocny i w kontaktach z ZUS-em, jak również jest pomocny w składaniu dokumentów rozliczeniowych. W, na platformie usług elektronicznych jest dostępny program Płatnik, który umożliwia
Szybsze i łatwiejsze.
sporządzanie dokumentów rozliczeniowych i bezpośrednio przekazywanie jest do, do ZUS-u.
Ja przypomnę, że od jedenastej trzydzieści do dwunastej trzydzieści dziś w czwartek pani Jolanta Krzemińska jest do Państwa dyspozycji pod numerem telefonu czterdzieści sześć osiemset sześćdziesiąt cztery dwanaście trzydzieści sześć właśnie w sprawach, których nie uszczegółowiłyśmy w dzisiejszej rozmowie. Bardzo Pani dziękuję za wizytę w studiu Sochaczew.
Dziękuję.
Pani Jolanta Krzemińska, kierowniczka Sochaczewskiego Inspektoratu ZUS, była moim i Państwa gościem.
Dziękuję Pani.
A ja dodam jeszcze, że sponsorem dzisiejszego programu była firma Hespol.
Dziękuję Państwu.
Okna, drzwi, podłogi z kożuszek parcel. Duży wybór, doradztwo i montaż, wszystko w jednym miejscu. Kontakty do firmy znajdziecie na stronie hespol kropka p l oraz w naszej aplikacji mobilnej i na stronie w w w.